Witam serdecznie ponownie na kolejnym szybkim wypadzie. Tym razem jestem nad rzeką Jemielnica Chrząstawa w miejscowości Zbicko. No i udam się tutaj laskiem w kierunku miejscowości Zawada. Obłowię tą rzeczkę. Nigdy tutaj nie łowiłem. Jestem pierwszy raz. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. No, rzeka gdzieś w szerokości siedmiu metrów, ośmiu, może więcej troszkę. Jak z głębokością nie wiem, to wam powiem. Przejdę ten kawałek właśnie tutaj leśny. I co? I poszukam jakichś jazi, okoni, może jakiegoś lipienia. Będę łowił na woblery. Przede wszystkim małe woblerki dwucentymetrowe. No i co? Nie przedłużając już, zabieram się do łowienia. Pokażę wam też tutaj okolice, jak to wszystko się prezentuje na tym odcinku. Zobaczymy, może uda mi się dzisiaj coś złowić. Po uciągu widzę, że jest średni, spokojny, nawet bym powiedział. Bardzo fajnie to tutaj wszystko wygląda. I zapraszam was ze mną na ten szybki wypad. Tutaj już tą rzeczką wzdłuż brzegu. No dobrze, więc ja tak na początek zakładam taką oskę od sieka, dwa centymetry, takiego mikrusa. No i jestem tu na pierwszym miejscu, w którym będę łowił, czyli tutaj od mostu rowerowego. I najpierw sobie to całe miejsce tutaj obłowię. Do boju. Lecimy z tym tematem. Specjalnie nawet wrzucać nie będę za siebie, tylko wrzucę od siebie, spuszczę tą przynętę z nurtem trochę. No i później będę już ją sprowadzać. Także tutaj na oko już widzę, że jest z trzydzieści centymetrów wody.
Słuchajcie, miałem jedno branie przed chwilą, tuż przy brzegu. Także spróbuję jeszcze raz i nie będę za głośno. Słuchajcie, ja już jestem w połowie odcinka tej rzeki, do miejsca docelowego, do którego się wybieram. Tu jest taki niebieski mostek. Przejście na drugą stronę i tam można iść do lasu na grzyby, gdzie również właśnie jeżdżę na grzyby i też wam ten kawałek lasu w przyszłości pokażę. Na razie miałem tam jedno branie. Fajnie rybka wyszła, chwyciła za przynętę, no ale widocznie musiała się nadziać na kotwicę i nie zasała dobrze, odpuściła. Ale jeden kontakt z rybką miałem, widziałem większa, tylko nie wiem co to było, czy, czy jaź, czy jakiś lipień, nie mam pojęcia. I teraz spróbuję tutaj pod tym mostem łowić i tak dziesięć piętnaście metrów w lewą i w prawą stronę. Tutaj pod tym niebieskim mostem zdecydowanie ta rzeczka się zwęża i nurt się robi wartki, mocny dosyć. No i chyba tu jest głębiej, bo z jakieś pół metra tutaj będzie. Najgłębsze miejsce na razie chyba tutaj na tym odcinku. Przejdę się na drugą stronę tego mostu.
Miałem branie, nie nagrałem. Coś dużego, coś jeszcze większego niż tamte miejsce wcześniej. Wydaje mi się, że to był jaź. Duży jaź. W początku myślałem, że to jest zaczep, ale jak ruszył, to stwierdziłem, że to nie zaczep, że to ryba. Nie dociąłem tej ryby i nie udało mi się jej złapać, ale spróbuję tutaj jeszcze połowić. Może mi się jeszcze ją uda dorwać. Ok, zmieniłem na takiego e, woblerka z Mikado, Fish Hunter. Chyba Dandy się nazywa, dwa i pół grama. Taki czarny, widzicie, z takimi złotymi prążkami. Spróbuję na niego tutaj trochę połowić. I może uda mi się dorwać teraz po zmianie przynęty tego jazia. Czy może klenia. Może to był kleń, nie wiem. Aj, był. Był, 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 był. Uderzył, ładnie uderzył. Jeszcze raz próbujemy.
Muszę uważać tutaj, ponieważ natrafiłem na jakieś obozowisko Apaczy. No i kurczę, muszę być ostrożny, bo coś czuję, że mogą mi tu upolować z jakiegoś łuku. Co gorsza, toporkiem ubić. No nic. Będę tu po cichu teraz, nie? Żeby mi te Apache tutaj nie dorwały. Cii, dobra. Ja doszedłem tutaj do mostu kolejowego, czyli jestem w Zawadzie. Tutaj a, myślę, że przejdę jeszcze z dwadzieścia metrów w dół rzeki. Tu jeszcze kawałek obłowię tej miejscówki i będę wracać do auta. Ale jeszcze jak będę wracać, to zahaczę tam trzy miejsca takie potencjalne, gdzie miałem jakieś brania i jeszcze spróbuję tam coś wydłubać. Ok, także tutaj jeśli chodzi o ten odcinek, to tutaj już będę kończył moją podróż. Dalej nie idę. Ten dalszy odcinek już za mostem to pokażę Wam przy okazji następnego jakiegoś odcinka.
No dobra, czas na podsumowanie. Ten odcinek tutaj rzeki od Izbicka do Zawady bardzo fajny, dosyć płytki, wartki. A polecam tutaj spinning, przynęty dwucentymetrowe, jakieś paprochy, można tu pobrodzić z muchą, spróbować coś złapać. Na pewno jest tu ryba, miałem sam z nią, widzicie, kontakt. Nie dociąłem tych ryb. Jedna myślałem, że to zaczep, druga wzięła przy samych nogach, ale jest. Ważne, że coś się działo. Na pewno tu jeszcze przyjadę wiosną, późną, wczesnym latem i spróbuję tutaj jeszcze coś połowić, zaobserwować to, jak się tutaj ta przyroda miewa w tych porach roku. No a co? Tymczasem żegnam się z wami do następnego, już z innego miejsca albo z innego odcinka, odcinka tej Jemielnicy, bo na pewno jeszcze przejdę się po innych odcinkach tej rzeki. Jest fajna, jest ryba. Polecam wszystkim. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.